Koksownia Przyjaźń w Dąbrowie Górniczej i kombinat koksochemiczny Zabrze należące do grupy Jastrzębskiej Spółki Węglowej stosownym postanowieniem sądu z dnia drugiego stycznia zostały połączone i utworzyły spółkę J S W Koks. Połączenie koksowni Przyjaźń z kombinatem z Zabrza było przygotowywane od dawna. Od ponad dwóch lat firmy miały jednego prezesa, a w maju ubiegłego roku ogłoszony został plan połączenia.
Zaczęło się tak naprawdę od tego, że J S W w swojej strategii wydzieliła jednoznacznie część handlową do oddzielnego prowadzenia poza koksowniami. Polski koks przyjął funkcje handlowe zarówno węgla dla koksowni, jak i odbioru jej koksu i sprzedaży. Ta strategia handlowa w pewnym sensie wymusiła dalsze zmiany, żeby się do niej dostosować. Czyli potrzebne było przekonfigurowanie koksowni w taki sposób, żeby się handlem nie zajmowały, a zajmowały się tylko tym, co jest ich zajęciem właściwym, czyli produkcją i ekspedycją towarów na zlecenie tego, który kupuje, czyli polskiego koksu. To wspólne okienko handlowe, które Jastrzębska otworzyła, yy, miało duże znaczenie na rynku. Po raz pierwszy od wielu lat te dwie koksownie, mówię o koksowniach Dąbrowie i Zabrzańskich, yy, przestały sobą konkurować siłą rzeczy, ponieważ w miejscu dwóch sprzedawców pojawił się jeden. Rynki generalnie też wolą mieć rzeczy ułożone i skonsolidowane, a nie rozproszone. Także odbiór analityków i naszego otoczenia był bardzo pozytywny na całą tę przeprowadzoną restrukturyzację grupy.
Konsolidacja niesie ze sobą oczywiste zmiany. Te najważniejsze dotyczą pracowników. Jakiego rodzaju zmiany spotkały załogę nowej spółki?
Dla ludzi pracujących na bateriach żadne. Mają utrzymane te same obsady, te same warunki pracy, te same płace. W związku z tym tego obszaru osiemdziesiąt procent zatrudnienia nowej spółki to w ogóle nie dotyka. W żaden sposób. Kogo dotyka? No oczywiście konsolidacja wymaga uporządkowania samej części zarządczej. I tu były potrzebne pewne przegrupowania, pewne zmiany stanowisk. I to zawsze trochę budzi kontrowersji, ale to jest na tym wąskim marginesie białych kołnierzyków.
Przyszłość nowej spółki, mimo stawianych przed nią wyzwań, prezes Śląsk widzi pozytywnie.
Kluczem jest oczywiście utrzymanie rynków, zwłaszcza rynków zamorskich, ponieważ to też trzeba jasno powiedzieć, na dzisiaj Europa w tym słabym okresie rozwoju nie jest w stanie naszego koksu w całości kupić czy połknąć.
Musimy się podpierać rynkami zamorskimi, co nas stawia w trudnej sytuacji, ale jednocześnie jest to mobilizacja do tego, żeby koszty produkcji tak prowadzić i tak utrzymywać, tak samo jak i jakość, żeby towar był konkurencyjny i umiał się sprzedać. I jak na razie to się udaje. I zakładam, że się będzie udawało w przyszłości.